Masz to?
Kurwa, no. Łap się, kurwa. No ci pomogę! Tylko nie myślę do góry, kurwa.
To są, to są chuja.
Suka nie chciała. Jebana.
A co ty różkę chcesz chciałeś urwać?
No.
<laughs>
A będzie, będzie, bu. Kurwa, ja ją złamię, no chuja, kurwa. Dawaj to dalej, dawaj to dalej.
Idź do Lili.
Mam chuja! Mam go, kurwa!
Tylko nie puszczaj, kurwa, teraz, bo ja wystrzelę.
Bo, bo, słyszałeś to, bo, bo ja wystrzeliłem. <laughs> No i wystrzeliłeś. <laughs> Ja pierdolę.
Tarzan po głupi, kurwa.
Ja pierdolę.
Nie ma lipy, kurwa. Dawaj to łamiemy. Co?
To właź na górę i zginaj go w dół.
Tak, jak chuj.
No nie wejdzie, nie wierzę, że wejdzie.
Będę się musiał rzucić w przepaść.
Nie wejdziesz na górę w chuj.
Nie widziałeś zginającego się chuja? To jest naturalne.
Pak ci pak szuka, kurwa, trzeba, żeby połamać.
No, mniejszego nie mniejszego se, chyba że o te gałązki ci chodzi.
Pana Tarzana!
Tak jak będzie leżał na, na plecach.
To taka sucha tego.
Kurwa!
Tyle co powiedziałem.
Nie opsyk się mi!